Siemano widzowie, w sumie ich nadal nie, nie mam, ale może będę miał. E, dzisiaj gramy w Fortnite'cika. E, najpierw solówka, a potem z jakimiś randomami. Nie patrzę na to tam, tam u góry. Mm. Nie, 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 nie zero, tylko zwykłe, dobra. Jak będziecie chcieli więcej e, takich filmików na tym kanale, to piszcie w komentarzach albo nie wiem, dawajcie obserwacje, lajkujcie. Co to jest? Ja nie mogę. O kurczę, ta emotka. O, no nie zdążyłem. Kurde. Dobra. No coś czytało. O Jezu, czemu ja mam tak mało F P S-ów? Ale ja mam spadki, jak nagrywam. Może dam sobie sześćdziesiąt... sześćdziesiąt tam sobie. Dobra, trochę. No i super, nie umiem nic trafić, bo mam spadki. Dobra, trochę już więcej. Hmm, polecimy sobie na rynek kowadła. Jak będziecie chcieli na przykład streamy, yy, mówiłem o filmikach, jak będziecie chcieli streamy, to piszcie tak samo w komentarzach pod tym filmikiem albo pod innymi. Mm. Dobra. No dużo tu skrzynek jest. Jezu, ale dużo pod K.
No, jakiś chłop dołączył. Dobra, wyszedł. Dobra. I tak nikogo nie zabijemy, ale spróbujemy. Tu chyba chłop gdzieś jest. No jest kara. No to chłopa. O, był. Wolę się nie przyjmę. Mm. Kurde, ciekawe gdzie są typy. Eee, też wbijajcie na mojego kolegi kanał Filip, Filip X P P. To jest jakby z takim Among Usem, ten drugi to już jest nieaktualny. Gdybyście mogli, dawajcie obserwację jemu i mi. To wziąć? O, typy. No, o, krosik. Ktoś ma krosika. Podjeżdżamy, ale zawsze jak się zabijesz. No i widzicie? Zawsze tak się wygrywa. Ała. No i teraz uciekamy, bo nie chcę się bić. Mam spadki. Może to jest, mam Discorda odpalonego i dlatego może. Aha. No, ale uciekam. A jestem uchillowany. Biegał sobie na krasie. Ojojoj, ojojoj. Nie, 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 nie. No i ciul. Padłem. O dobra, nie mówię, nie powinien tak mówić. Hmm.
Tam są jakieś typy. <gasps> Nie, utonę zaraz tym krosem. A, my mamy koronkę. Jak będzie win, to będzie win z koronką, czyli mój pierwszy z koronką. O, takiego zwykłego już miałem. No nie, no nie, dobra. No, daj co tam. Nie zwracajcie na niego uwagi. Chłopie, ja potem... Halo. O.
Siema.
Ja potem, ja potem dołączę, bo chwilę ten, jak to robię, nagrywam.
A co ty kurwa jesteś?
Nagrywam, nagrywam.
A, a kto ty jesteś?
No ten, yy, jak to, widzisz mnie, widzisz mnie.
A, to ty!
Dobra. Oj, oj, oj. Ale spadł. I pyk, przeskakujemy. No jakiegoś tu pana mamy. O, uciekamy od tego pana, bo pan jest bardzo niemiły. Nie no, żartuję. No, o tym właśnie mówiłem. O kurde, nie, ja tego nie przeżyję. Znaczy, ja bym przeżył, ale mój teraz myślałem, że nie. O, nie, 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 nie. O, dostał pan. Ać, kurna, myślałem, że on przejdzie tu, ale bym z nim wygrał. Dobra, to widzimy się w następnym filmiku. Nara.